A skoro już wywołaliśmy Mercedesa do tablicy, oto nowy Merol A M G G T. Miejsce dziewiąte.
Nie no, co mam powiedzieć, jest no, bardzo ładne.
Fajny samochód, bardzo sztywny, fotele wąskie, no wiadomo, G T samo w sobie musi to mieć.
A M G G T jest z nami już od dość dawna, więc no, czym tu jeszcze zaskoczyć? Na przykład najszybszym A M G G T w historii trzysta dwadzieścia na godzinę wyciąga auta, ale z elektrycznym wspomagaczem. No, no bo tutaj jak niby nie lubimy tej elektrycznej motoryzacji, ale dołożyć elektryczny silnik, żeby pojechać trochę szybciej do spalinowego jeszcze, to jest w porządku.
Nie miałem okazji jeździć tym autem, ale miałem okazję usiąść za jego kierownicą. I to właśnie ta kierownica jest absolutnie fantastyczna. Jak ją chwyciłem, to poczułem się tak jak kilka razy w swoim życiu, kiedy miałem okazję pojeździć naprawdę racingowym, wyczynowym autem po torze. A to pokazuje, że G T Coupe ma być prawdziwym konkurentem dla dziewięćset jedenaście Turbo S.
Ten samochód jest bardzo ciężki, ale te samochody będą ciężkie, one nie będą coraz lżejsze. Mamy bardzo dużo elektroniki, mamy bardzo dużo systemów, które mają nas chronić przy wypadku, a to wszystko waży. Kiedyś tego typu samochód ważył tonę, dzisiaj waży dwie tony. A jak dodamy do tego hybrydę, dodamy do tego baterię, dodamy do tego silniki, no to okazuje się, że samochód osobowy czy samochód sportowy, nawet taka kupeta za chwilę może ważyć dwie i pół tony.
Tyle to akurat waży nowa M pięć. Ten Merc jest nieco lżejszy, waży tylko tonę dziewięćset. Złośliwi twierdzą, czyli my, że Mercedes ma chyba kompleks na punkcie Porsche. Bryła nowego A M G G T coraz bardziej przypomina Porszaka, szczególnie z tyłu. Jednak w kwestii montażu silnika, motor zamiast za tylną kanapę powędrował bliżej przedniego zderzaka. To ta sama V osiem cztery zero, którą rozwiercał Brabus. Niestety, nowy sportowy Merc będzie bezcześcił dobre imię modelu, snując się po drogach także z dwulitrowym, czterocylindrowym silnikiem. Ma co prawda ponad czterysta koni, ale w tak wyrafinowanym wozie cztery gary to po prostu bieda i brak klasy.
Mamy tutaj bardzo dużo aktywnej aerodynamiki. Ona jest dosłownie wszędzie. Z przodu, z tyłu, po bokach.
Niestety, z nowym A M G G T e, świat już nie będzie taki sam, bo ten samochód już nie ma napędu na tył, tylko ma napęd na cztery koła. Już nie ma silnika mocowanego za przednią osią w stronę szoferki, tylko nad przednią osią. Już nie ma systemu transaxle, czyli nie ma skrzyni biegów mocowanej przy tylnej osi, tylko ma skrzynię biegów montowaną przy silniku. Przez to cały układ napędowy powędrował nam mocno do przodu, czyli wnioskować należałoby, iż ten samochód będzie miał więcej cech wspólnych z modelem S L niż z poprzednim A M G G T.
No A M G to...
Dramat. To jest dramat.
Znaczy, wiesz co? Inaczej. No. Dwa litry to ja mogę mieć czajnik.
No dokładnie. I jakby, no ale nie, nic nie przeskoczymy tego, tak już się dzieje na tym świecie.
Z samochodami zwykle jest jednak inaczej. Jak masz dużą rodzinę, to kupujesz siedmioosobowy na gaz.